Patrz.
A szybki.
Siadam. Dlaczego to?
A stojąco chcesz?
Posłuchaj. Posłuchaj, ile to masz wzrostu?
93.
No i teraz sobie wyobraź, że jestem wyższy od ciebie. No mów, co tam?
No właśnie, czyli rozumiem, że przygotowania skupiły się na tym, żeby sobie nogi przedłużyć.
Tak, zrobiłem operację pół roku temu.
Tak? Czy będzie tak jak przed którą...
87. Mogę usiąść?
A przed którą walką na skrzynię wchodziłeś, że pokazywałeś, że high kicka z Szymonem robiliście takie show kiedyś w Copacabanie, pamiętasz?
A, skandalem krałem.
Może ja wyrównam, bo teraz się jednak obniżyłeś. O, proszę.
Przepraszam cię bardzo.
No i teraz tak.
Witam, witam wszystkich.
Witamy wszystkich właśnie. Dzień dobry, Olkiewicz, Mariusz inthecage.pl. Jesteśmy na briefingu przed galą KSW Epic.
No właśnie, kultury trochę, przedstaw się, przywitaj się ładnie. Po co tu przyszedłeś?
No właśnie chciałem z tobą porozmawiać, bo szukam najzimniejszej wody w Polsce i ja wiem, że ty wiesz, kto ją ma.
No to mów. Artur Szpilka. On ma, znaczy wszyscy już wiedzą, że on ma, znaczy wszyscy wiedzą, wszyscy jeszcze nie wiedzą. Ale my to uświadomimy wszystkim, że Artur Szpilka ma wszystko naj, naj.
To jest najzimniejsza woda, najlepsze rękawiczki. Co jeszcze jest najlepsze, bo ty wiesz na pewno wszystko.
Wiesz co ci powiem? Masz dwie zamrażalki, nie? Takie same. No sobie wyobraź, to się nie śmieję, naprawdę, dwie zamrażalki są. Wlewasz tam wodę, tak samo i włączasz. Jedna zamrażalka stoi u Szpilki, a jedna u nas w klubie stoi. Taka sama.
Mhm.
Wchodzisz tam, co się dzieje? Kto ma lepszą wodę?
Wiadomo.
Kto?
Artur.
Wszystko jasne.
Wszystko jasne. No i właśnie, od tego Artura od razu bym chciał w takim razie zapytać, no bo się zastanawiam, co cię podkusiło, żeby wpaść na taki diabelny pomysł i zamiast bić się w MMA, to w boksie. No Artur u ciebie był i nagle taki pomysł, jakoś zaczyna łączyć fakty, czy to nie on cię podkusił?
Nie, jak ja powiedziałem o tym na jakimś etapie jemu, to on mu się oczy zaświeciły, nie? On powiedział, naprawdę? Ja mówię, no. No i wtedy się włączył, nie? Bo wiesz, tak jak on no jak on już startuje w MMA, już ileś ma walk stoczonych w MMA, próbowałeś mu coś podpowiedzieć, on lepiej wiedział, co ma robić w MMA. I teraz sobie wyobraź, jak chodzę w jego <clears throat> środowisko i mówię, że Artur, ja chcę spróbować się w boksie. I koniec, nie? Już nie masz nic do powiedzenia, nie? Nic do powiedzenia nie masz. Tylko musisz słuchać, co, jak, nawet jak leży w łóżku i tak wideo włączę, leży w łóżku, przed snem mi jeszcze tam coś mówi, nie?
I cały czas.
Tak.
No czyli co, to teraz pytanie brzmi, jak będziesz musiał wybierać między osobą, która ci pokaże, jak to zrobić to i jak wejść mentalnie dobrze w ten pojedynek, to Daria czy Artur?
<laughs> Jak Artur to zrobi, to ja normalnie nie wejdę, nie? <laughs> To na pewno. To ci obiecuję, że jeżeli on ma mi to, wiesz, ustawić mentalnie do tej walki, to ja tam dobrze nie wejdę. To na pewno.
Ale słuchaj, no jakby nie da się nie skorzystać z jego pomocy, no bo fakt faktem, no miał okazję walczyć, nawet wygrać.
Wiesz co, to już kwestia tego, czy jemu będzie się chciało. A uwierz mi, że będzie mu się chciało.
Komu się będzie chciał, Arturowi czy Tomkowi?
To do Arturowi. On cały czas, przecież on pomaga we wszystkim ludziom. Ty chyba nie znasz go.
Aż tak dobrze chyba jeszcze nie, na to wychodzi, no.
To jest człowiek pomoc. Naprawdę.
A każda ta pomoc jest potrzebna, bo czasami ludzie pomagają i...
Nie, pomysł, to jest dobry chłop, no.
Okej, to tak jak przechodząc do tych aspektów, do przygotowań bardziej troszeczkę poważnie, no to mamy 6 rund, limit 99 kg, no więc wagi nie dość, że nie będziesz robił, to jeszcze będziesz miał mniej niż 99 kg pewnie na walce. 6 rund to nie jest aż tak dużo, to jest 18 minut, tych przerw jest tam 5, czyli łącznie 5 minut, także 2 minuty powiedzmy więcej, czyli coś pomiędzy walką o pas a walką normalną w MMA, natomiast no zupełnie inna praca. To pytanie brzmi, od kiedy w ogóle zacząłeś te treningi trenować tak i czy faktycznie trenujesz po 3 minuty z tą minutą przerwy i czy wygląda trochę jakoś inaczej?
No wiesz co, ja już tak naprawdę po walce ze Scottem zacząłem trenować, bo miałem tam, bolało mi kolana, zanim to się zagoiło, wszystko to minęło tak naprawdę kilka miesięcy, nie? To musiałem robić tylko i wyłącznie ręce mogłem, nawet kopać nie mogłem. Ponaciągałem sobie tam ścięgna, ponadrywałem chyba, bo czułem to w kolanach. No, w biodrze coś tam było jeszcze i wiedziałem, że na to czas potrzebny jest, ja po prostu rozciągałem to i robiłem tylko i wyłącznie treningi bokserskie tak naprawdę.
Mhm.
Parteru nie robiłem, zapasów nie robiłem, nie kopałem, tylko praca rękoma, więc... Ale cały czas byłem w treningu tak naprawdę i jak tam w socialach o mnie zauważysz, to co jakiś czas rzucałem, że jestem w treningu cały czas i przez całą wakację i teraz tak to typowo przygotowanie do bokserskie zaczęliśmy od półtora gdzieś tak miesiąca.
Okej, czy to faktycznie to wideo, które wrzuciłeś z sali o tej walce bokserskiej, to był początek tego całego pomysłu, tej lawiny, tego, co, nie?
Nie, nie, początek był pół roku temu.
Coś wcześniej było?
Chciałem, bo pomyślałem sobie, że może jednak gdzieś tam spróbować się w boksie. Po walce ze, ja nie wiem, czy nawet przed walką ze Scottem było, czy po walce to było, ja pamiętam. I gdzieś tam zobaczyłem wywiad Tomka, że on chciał wrócić. I wtedy już po prostu miałem taką lampkę, mi się zapaliło, dlaczego nie? Jak inne walki innych zawodników MMA, którzy walczą z zawodnikami bokserami, no to czemu nie?
A później jak już docelowo miało to dojść, to zaczęło się negocjacje parę miesięcy temu. Ostatecznie Martin Lewandowski doprowadził, naprawdę tam było gimnastykowanie się było grube. Jestem pełen podziwu dla Martina, że potrafi, naprawdę potrafi zrobić rzeczy.
A czemu ten kontrakt menedżerski czy jakiś ten promotorski jest między tobą a Martinem, a nie między tobą a Maćkiem? No wydawałoby się naturalne, że z Maćkiem masz lepszy kontakt.
Znaczy mam, wiesz, no, gdzieś tam na pewnym etapie, wiesz, gdzieś tu chodzi głównie o to, że no Maciek ma inne też sprawy na głowie, wiesz co chodzi, ma dużo rzeczy innych, on film robi i tak dalej, ma za mało czasu. I podjąłem decyzję jednak, że porozmawiałem z Maćkiem i powiedziałem, że jakby rozumiemy się i poprosiłem Martina o to, żeby jakby porozmawialiśmy z Martinem również i że Martin się zajmuje, bo tak Martin typowo, wiesz, cały czas siedzi na tym. I co do walki z Tomkiem, to on też jakby się zajął tym i doprowadził do tego.
Rozmawiałem z Martinem, powiedział, że to będzie prawdopodobnie, potwierdził moje pytanie, najdroższa walka w historii polskich sportów, walki na polskiej ziemi. I potwierdził, no tak na to wychodzi. Natomiast no, z tego, co się słyszałem, no to zarobisz więcej od Tomka na tej walce, czyli zarobisz najwięcej w życiu w ogóle. Także widzę, że tutaj jakby emerytura już <laughs> gotowa. Natomiast pytanie brzmi o to, czy te pieniądze były ważne?
Emerytura już dawno jest gotowa.
Już dawno.
Już jakby wiesz, no to ten... Tu głównie nie chodzi o emeryturę. Skoro są duże walki, to duże są większe pieniądze zawsze. To jest normalne, to jest nasza robota.
A to było kluczowe w negocjacjach?
Czy to było kluczowe? Kluczowe było, żeby ta walka miała wagę, miała oddźwięk i była to walka duża. Dla mnie miała wyzwanie sportowe wielkie, duże, z wielką postacią i uważam, że Tomek jest wielką postacią, nie tylko ja, który osiągnął tak naprawdę wszystko w swojej dyscyplinie, wszystko, bo został, jak ja bym powiedział, że ja osiągnąłem wszystko w MMA, to byłbym kłamcą, bo nie osiągnąłem wszystkiego, bo ja skupiłem się na KSW.
Mhm.
Ci, którzy poszli do UFC, to osiągnęli, można powiedzieć, to największe. Zdobyli pasy i tak dalej, no to już najwięcej w MMA jest, wtedy można powiedzieć.
No tak.
Więc to jest większa postać niż ja.
Mhm.
Więc dla mnie jest wielki zaszczyt, że ja mogę z nim się mierzyć w jego dyscyplinie i to było najważniejsze dla mnie. A jak jest coś takiego, później się... Najpierw jest to, najpierw jest coś fajnego robisz, a później za tym coś przychodzi. Tak samo jak robisz karierę, czy trenujesz, jak zaczynałem, bo często pytają mnie, Czy na początku pieniądze były ważne? Nie były ważne pieniądze, one w ogóle nie były ważne. Robiłeś, kochałeś to. Chciałeś wyjść, wygrywać i jak już rozpędziłeś się w tym swojej, wiesz, chęci rywalizacji, rozwijanie się w tej dyscyplinie i coś pięknego tobie się wydaje, że robisz, dochodzisz do pewnego pułapu i reszta przychodzi, i pieniądze przychodzą, i ta popularność tak naprawdę, kto ją kocha, to niech kocha, a popularność ona po prostu jest, przychodzi ona. Tak samo jest tutaj, jest duże wydarzenie, to jest najważniejsze, a później za dużym wydarzeniem idą duże też pieniądze, to jest, nie ma czego się dziwić po prostu i tyle.
Okej, jeżeli chodzi o skład teamu, to coś się zmienia względem tej walki do Formule MMA?
Tak, wszystkich wywaliłem, zostawiłem Artura Szpilkę.
To jest oczywiste, w takim razie on w narożniku, ale nie, a poważnie będzie w narożniku? Teraz bo ja to nie pomyślałem.
<laughs> Nie, no nie będzie, gdzie ty zwariowałeś? Jak on będzie na narożniku, to ja nie zawalczę, człowieku, on mnie zagada tam, nie?
Może zagada Tomka.
Nie, on mnie zagada, ja wiem, że on mnie zagada, nie? No u mnie jest stary skład, nie? U mnie się nie zmieni, no to jest od ostatniej walki jest Daria z nami.
Mhm.
A tak to jest stary skład, no jest Paweł Derla, Szymon Bońkowski, Krzysztof Nazak, dietetyk, przygotowanie fizyczne Michał Garnes i Daria.
Okej, jeżeli chodzi o te elementy, czyli liczba rund, przerw, to wszystkich tych rzeczy, rozmiar rękawic i tak dalej, negocjowałeś coś, czegoś się nie udało załatwić, czy wszystko jest po twojej myśli? No bo pewnie w tych mniejszych rękawicach miałbyś większe szanse.
Gdzieś tam był pomysł na początku, te małe rękawice, coś tam, no tak naprawdę ja rozumiem Tomka, Tomek powiedział, że też ma być walka bokserska, on wcześniej o tym mówił. On mówi, że w wywiadach mówił, że i wcześniej, jak tam pytali go, czy był w innej dyscyplinie, nie powiedział, że w boksie nawet, że miało być to w innej organizacji, nawet nam, niech to będzie w klatce, to ma być typowa walka bokserska, więc on się trzyma tego i ja to rozumiem. Nie było żadnych tam problemów z tym, żeby teraz negocjować, a my chcemy małe rękawice. Nie, to ja chcę się z nim zmierzyć w jego dyscyplinie, więc ja nie będę tutaj jakichś wymagań robił, bo to ja chcę się spróbować i idę do niego.
Mhm.
Jedyne co jest, na korzyść czy niekorzyść dla niego, to jest klatka, a reszta jest wszystko, zasady są bokserskie.
To w takim razie zapytam na koniec, czy jesteś w stanie znokautować w tej rękawicy Tomka na przestrzeni 18 minut?
A to jest takie już gdybanie, wiesz co chodzi. No to jest znokautować, czy jestem w stanie. I on jest w stanie mnie znokautować i jeżeli gdybym ja dobrze go trafił, a to trzeba trafić, żeby znokautować, to jest już gdybanie.
Okej. No dobrze, Maja, no w takim razie no wszystko ode mnie, jeszcze będziemy mieli pewnie okazję nieraz porozmawiać, a może ty byś chciał się dla odmiany coś mnie zapytać, albo życzyć czegoś ludziom, albo o coś poprosić, przekazać jakąś informację.
Nie, ja tylko ludziom życzę zdrowia. Zdrowie, no bo najważniejsze.
Zdrowie najważniejsze.
Jak zdrowie jest, to jest wtedy wszystko. I szczęście jest, i wtedy wszystko jest. Można się cieszyć. Wszystkiego dobrego wam życzę i zdrowia wam życzę przede wszystkim.
Tak jest. Dziękuję bardzo.